Siema, co dzisiaj będzie grane?
Siema Blagi. Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Pokażę ci, co zaraz wchodzi, wchodzi na granie. Patrz to. Tylko się nie przestrasz.
お前はもう死んでいる。
Spartiatix!
Yeah, boy!
That one had a little more flavor. Very good.
<laughs> Ja. No i to mi się podoba. W końcu jakiś content. O, to my. <laughs> Co jest? O.
Daj papieża. Daj mi go, proszę cię,
Ale co to jest?
Tymi właśnie nożycami skroiła mą suknię. Dziś te nożyce tną inne włókna.
Co? Ktoś sobie wytatuował tą główną postać?
Pamiętam dzień...
Czemu?
Powąchaj. Powąchaj.
悪いんだよね。照れないでよ。大丈夫でしょう。だって君、弱いもん。私
Ja pierdzielę.
Listen to me now. Listen to me now.
Dobra, Wiesiu. Czemu wyłączył komentarze?
Listen to me.
<laughs> Pokaż. O, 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 jest. O! Masny Ben. Ale on oro robi, ja pieprzę. O, to widzowie chcieli, żebym ja mówił.
Kręci mnie ta piguła, kręci mnie ta dziewucha, cycki Kaśka, figura. Kręci mnie ta piguła, kręci mnie ta dziewucha, cycki Kaśka, figura.
<laughs> Ja pierdzielę. Co jest? Nie za głośno ten szajs?
Ale ona ma dziwną twarz, jak z bajki chińskiej. Co jest? Czemu ma twarz jak z chińskiej bajki narysowaną? Ładna jest? No chłopie, jak ty jesteś fanem hentai, to dla ciebie taka jest ładna, no to jest oczywiste. Siema rasisto. Yy, do mnie to mówiłeś? Ja pier... Ale że kota nadepła dla kontentu?
Kolacja. Łańcuch za czterdzieści koła.
Ty nawet podobny do Malika.
Impostor wyeliminowany? No to pauza. Monte Snack.
Bardzo brzydkie chyba powiedział. W ogóle mi się to nie podobało. Przepraszam, cały Twitch światowy. <laughs> Ja pier... Nie mogę. Fajne. Miałem wypadek. Jaki? Ja... Co to w dupę jest? No przestań już tam mordę mi pokazywać. <laughs> O kurde. <laughs> Fajne.
Jebłem babę na pasach, na pasach jebłem babę.
Fajne.
Król Fortnite'a jest tylko jeden.
I co mnie to obchodzi, że może jesteś królem Fortnite'a, jak nawet nim nie jesteś?
Króciutko, króciutko z brudasem. To mi się podoba. Ja pierdzielę. <laughs> Ty, co jest, że na TikToku są normalne rzeczy? Widzicie? Dwa dni na telefonie pooglądałem i już algorytm mnie zna i wie, co chce widzieć. To mi się podoba.
Twoja stara puszcza się za
Boba, no.
Jestem aspołecznym śmieciem i nikt już mnie nie lubi. Oglądam anime, w chuju mam normalnych ludzi. Jestem aspołecznym śmieciem i nikt już mnie nie lubi.
Dobrze, że zna swoje miejsce.
Oglądam
Co jest? Niezły skill. W Avengersach by się nadała. Ty, to jest dobra umiejętność. Zarąbiste.
O M G Ed Sheeran is in Krakow.
Ja pie... <laughs> Ja pie... <laughs> Jakie w dupę głupie, ale fajne.
Yes, I'm a simp.
Okej.
Ultimate Deluxe Perfect Amazing Strong.
A co to kurwa jest? Ptaszki wpierdoliły po drodze?
Wpierdoliły po drodze.
To pan mnie tu w chuja robi i co ja mam co kurwa do gęby włożyć dzisiaj?
To może coś by się znalazło.
<laughs> Ciekawe.
Hot doga?
Tak.
Z paróweczką?
No.
<laughs> Ja. Fabuła na najwyższym poziomie. Nie no, jest oro, widzowie.
No i właśnie w takich kolorach będzie ta ilustracja. Jeżeli spodoba Ci się ta praca, to proszę skopiuj link, ponieważ TikTok strasznie ucina zasięgi.
<laughs> TikTok ucina... Ja pierdzielę, co ty pieprzysz, jak na TikToku są największe z dupy zasięgi z niczego. Byle gówno się wstawi i ma wyświetlenia. Co ona pieprzy za farmazony? Nikt tego gówna twojego oglądać nie chce po prostu. Co ty pieprzysz?
Kurwy pytają mnie, jesteś pro-life czy pro-choice?
Nie, lepiej, nie lepiej. Przestraszyłem się.
Ale mogę sobie przypomnieć, czego nie toleruję. A czego się tutaj nie toleruje? Może was się zapytam. Kurestwa się nie toleruje tutaj.
A, Wychodzenia, braku wiary też.
Tak? Bo kurwa zawsze kurwą będzie. Ale mogę sobie...
Ja pierdzielę. O co tu w dupę chodzi? Na TikToku takie teksty?
They say if your resting bitch face is at a twenty, you're rude as fuck. So here we go.
O, to ta z Twitcha.
Apparently I'm rude as fuck. They say if
Nie ma być śmieszne?
I just got a couple.
O, jedliście kiedyś te? Jak to się nazywa? Yy, parówki jakiej? W dupę, to ma nazwę.
Be seeing how many I could swallow.
Takie małe. O, sus.
This right here is a sour spicy pickle covered in chamoy.
A to zwykłe były. Co jest z tym typem? No, jest podejrzana. Ale nieważne.
Drink a glass of milk.
Ciekawe, czy się przypadkiem poleje. O!
Two seconds later.
That was a lot of children you just put down.
Ciekawe. Milion lajków to ma.
Nic nie widzę.
Co, co tam jest? Co? Co, kto za Piotruś jest? To swojego męża nie będzie. Co ty mnie zdradzasz? Co ty robisz?
Naturalna reakcja, jak cię aba zdradza. Co ty robisz?
Cześć! Chyba jesteśmy w jednym zespole. Dziewczyny w depresji są najlepsze! Płaczą, a ty kupujesz takim popcorn i współczujesz, a potem, cóż, i tak nie chcą się z tobą umawiać, ale możesz im kupić popcorn!
Tych rzeczy nie. O, nowy Spider-Man.
Okay, time for my first shot. So here's dose number one of Polish Pfizer. Here we go. O kurwa mać jego wpierdolony pysk. <clears throat> Sorry folks, side effects, speaking Polish may occur. And so now, to follow the first dose, we're going to apply a booster pickle.
Ciekawe. Przez wódkę polską takie rzeczy.
This booster will improve your immunity from COVID up to thirty percent. Here we go. Mm. I feel stronger already and more protected. And now, without any further ado, let's apply the second dose of Polish Pfizer. Let's not wait three weeks.
Link do tego TikToka dać dla widza.
Let's get good now. Okay, here we go. My second dose. O ty kurwa w mordę, ale pali w ryja, ja pierdolę. Sorry folks, like I said,
No co to tekst piosenki angielskiej?
Sorry I don't talk in a uwu voice. I don't know what you expected me to do.
お前はもう
No!
死んでいる。
I thought. Okay.
To ma dwa miliony lajków, co jest? Widzowie, naprawdę Cristiano Ronaldo ogląda TikToki? Czy to <laughs> lekki fake? To czemu nie słychać, co mówi? Widzę, jak wysoko skacze. Chłop lata. Ciekawe.
Tylko Derry może sprawić, że uderzy mi do głowy. Tylko Derry.
Ja pierdziel. Co to w dupę było? Wypier.
Videos that prove your sense of humor is broken.
Czekaj, co? Każda smutna laska w amerykańskim filmie, gdy wsiada do taksówki.
Dobry, gdzie jedziemy?
Do domu.
Kurwa, adres mi jakiś podaj, chyba że chcesz jechać do mnie. Do domu.
Ja pierdzielę. <laughs> Nie mogę. O, znowu ta, co widzowie ją uwielbiają, bo wygląda jak z bajki. Kurde, no ciszej mordy drzyj.
Mamo? Tak? Co dostała dziewczynka bez rączek na urodziny? Nie mam pojęcia. No, nie wiemy, dlatego, bo nie otworzyła tego prezentu. Olek!
<laughs> Ja pier... Nie no, jest oro w dupę. Co? Ona ma trzydzieści osiem lat? Co ty pieprzysz? Co?
Kurwa! Kurwa, no nic nie widzę! Kurwa mać! No kurwa! Ty kurwa! A gdzie ty kurwo jesteś?
Piękne.
On kurwa nie doczuje, on nie doczuje, on nie doczuje! Kurwa!
Co to jest? Co to w dupę jest? Co to za oceny, o, oceny części ciała? Co to? Znaczy nawet nie części ciała. Części twarzy. Co to za gówno? Co to jest za sraka w dupę? O Jezu, jakaś choroba. To jakaś choroba. Fajne. Ty co jest? Ale idealnie! To taniec pod to specjalny od Riotu? Odebrałeś świeże prawo jazdy i chcesz pożyczyć samochód od ojca.
Już tak się śpieszysz, już kurek ci się jechać chce, o, samochodem blem, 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 blem. Tak, o. Nie. Jak nie?
Nie.
Jeszcze jest czas.
No, to prawda.
Kurwa, jest czas!
<laughs> To jest giga prawdziwe, widzowie. Sadgę? Czekaj, to jest Maryla Rodowicz?
Ale się jaram. Będę twerkować. Czyli potrząsać tyłkiem. Dam radę. Ale
Ja pierdzielę. Czemu tak wcześnie ją rozmrozili w tym roku?
Dawaj, jeszcze do ciebie przyjedziemy. Chodź. Piękny pies.
Biedaczek.
Chodź, Hades.
Biedaczek. Proszę, weź go ktoś. I go kochaj, proszę. Ile Hades ma lat? Coś koło trzy tysiące. Dobra, Szymon, dojeżdżam ci śmieciu. Czemu go wyzywasz?
O Jezus Maria. Ja pierdzielę, ale to boli.
Tylko nie próbuj odwracać swojego telefonu do góry nogami, ponieważ jest to tylko zwykłe zdjęcie Ariany Grande. Nie wysyłaj tego TikToka nikomu, ponieważ jest to tylko zwykłe zdjęcie Ariany Grande. Chcesz to zrobić? Na pewno? Ale pamiętaj, ostrzegałem. Tylko nie próbuj
Ja chcę, żebyś mi garnet złota dał w dupę, krasnoludzie. Co słyszysz? Bawcie się w aucie. Chyba bawcie się w aucie najbardziej. Co ona robi?
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki na sorki.
No jak może tam tego nie znać, jak każdy to zna? Co im jest? Ale zapieprza. Kiełek? Co to w dupę jest kiełek? Co za gra? To jest ta gra T? Fall Guys? A nie, tu jest napisane, co to jest.
Dobra, trzeba coś... No, ale mam coś ochotę zapierdolić po prostu. Idę coś zapierdolić.
<laughs> Ja.
Jak tam?
A to nie było...
Masz hełm?
Mam, mam wszystko.
Dobra, to lecisz pierwszy. Hełm masz, tak?
Tak.
Dawaj na heady.
Nie słychać? Nie słychać, no bo Izak specjalnie mikro wyciszył, sadgę. O nie, to znowu atencjuszka. Nie, ona jest z kamerką!
I don't think I can fit this in my mouth, chat. I think it's too big.
Strona, która nie uwierzy, że istnieje, część ósma. Otwieramy wyszukiwarkę, wpisujemy F-Movies i wchodzimy w pierwszy wynik. W tym momencie możemy obejrzeć każdy film oraz serial dosłownie za darmo. Przykładowo wpiszę Loki. Na stronie są czasami irytujące reklamy, ale AdBlock załatwia wszystko. I jak widzicie, już mogę obejrzeć cały serial Loki z polskimi napisami i to całkowicie.
<laughs> Nie mogę. Za darmo? Strona, która na pewno nie istnieje. Lewa półkula mózgu tego chłopa. Prawa też. Dlaczego blokujesz nowo poznane osoby? To niemiłe. Ale o co tu chodzi? Dziękuję bardzo, fizowaty!
<laughs> Czemu jej broda urosła? <laughs> Ja pierdzielę, co jest? O, to ten magik! Pomyśl jedną z tych kart. Dobra. Dama ta. Nie! To ja muszę szybko zmienić, bo on pewnie wiedział, że to pomyślę. Nie! Bo on pewnie myślał, że zmienię. Jak pomyślę to i zmienię na to, co on chce. Czyli zostaję przy damie. <laughs> Haha, on szukany. No co nie mów? Dama sercowa. Kurde, jak to możliwe? Skąd on wiedział, że ja to pomyślę? Nie no, co jest? Wszystkie zmienił? Jak same inne karty? Ty, to to z kamer, bo ja nie myślałem o innych. Ty, to tak działają iluzjoniści, to są oszuści. Magia nie istnieje? <laughs> O kurde, ale prawdziwe, ja pierdzielę. <laughs> O ja pierdzielę! Chłop, to... ja też tak robiłem, każdy tak robił. Ale tak udajesz. Widzisz, że się na ciebie patrzy i tak. I nagle zaczynasz pisać. Oj, oj, oj.
Hey, um, I just wanted to call and say, uh, that I love you a lot and I miss you. Hey.
Ja wam powiem fabułę. Czemu on jedzie taki smutny? Ona go zdradziła, szmata pieprzona. I dlatego on jedzie popełnić... No jedzie wjechać do rzeki autem. Sadgę. A szmaciura udaje miłą przez telefonik. Pieprzy szmato w dupę. Kurde, myślałem, że ją rzuci.
Pan startował?
O!
piętnaście pan przegrał. Przegrał pan także dlatego, że przede wszystkim dlatego, że obraża pan ludzi. Obraża pan kobiety, obraża pan ludzi starszych, obraża pan... No pan głupio
Starszych?
Starszych?
śmieje.
Jeżeli jesteśmy jedyną partią, która przywrócić emerytom.
<laughs> Dziękuję, daj skrzynkę. Za siedem miesięcy, witam. Dzisiaj cały dzień oglądania internetu. PogChamp? Nie no, zagramy coś może.
Zabrano zabrano tym ludziom, okradziono z ich pieniędzy.
Kiedyś.
I
<laughs> Ale że bonus?
No, sometimes it's not about the ooh or the uh, uh. Sometimes it's about that yahoo, blah, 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 wow, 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 wow.
Zamknij mordę, pomiocie.
Piszących jebać.
Ale ma żyły.
Switch it up.
Co jest? Ja pierdzielę, chłop ty. <laughs> Jezus Maria. I co wybierasz? <laughs> Mini Mike. Masz rację, nie poznałem, bo zębów nie pokazał.
Blank Beats Production.
Husaria! Mamy znowu szansę przyjąć Europę! Husaria! Brrr! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!